Witajcie! Dzisiaj przychodzę do Was z projektem denko. Rzeczy zmieściły mi się w takim koszyczku i zacznę od tego, co pierwsze mi się wyciągnie, i to będzie maseczka i peeling w takiej saszetce z Yves Rocher. Ten peeling tutaj, on był taki średnioziarnisty, nie bardzo ostry i bardzo fajnie sprawdził się nawet na mojej wrażliwej i naczynkowej cerze. Drobinki są zatopione w takiej bardziej paście, to nie jest żel, to jest taka pasta jasno-beżowa, jasno-brązowa, która się nie pieni. I naprawdę fajnie, fajnie się sprawdził. Ta maseczka z dołu była naprawdę bardzo fajnie nawilżająca. Jedyne jakie mam zastrzeżenie, to takie, że od razu po nałożeniu trochę piekła i cera była odrobinę podrażniona, ale co dziwne, bo tutaj jest napisane, że trzeba nadmiar ściągnąć chusteczką po 5 minutach. I po jakichś 10 minutach od ściągnięcia nadmiaru tej maseczki cera robiła się taka uspokojona, wszystkie zaczerwienienia znikały, była rozjaśniona i bardzo dobrze nawilżona, więc to na pewno bardzo fajny produkt. Niestety nie pamiętam, ile on kosztował, ponieważ ja go dobierałam jako takie uzupełnienie, żeby mi tam nie przepadła pieczątka w Yves Rocher, ale nie sądzę, żeby był bardzo drogi. Następną rzeczą jest zmywacz do paznokci z gąbką Sensique. No i ten produkt mi się nie skończył jako tako, tylko po prostu już przestał działać. Ta gąbka już tutaj zrobiła się czerwono-pomarańczowa i po prostu dalej zmywał lakier, ale palce były tak <laughs> mniej więcej dotąd czerwone i trzeba było zwykłym zmywaczem jeszcze ścierać właśnie tę czerwoną czy czerwoną poświatę z palców. Sam zmywacz jest naprawdę bardzo fajny, bardzo dobrze zmywa nawet bardzo ciemne lakiery. No tylko że po zmyciu tych ciemnych lakierów, po zmywaniu ciemnych lakierów, no po prostu szybciej musimy się z nim rozstać. Nie śmierdzi, nawet miał taki całkiem przyjemny zapach. Tutaj jest napisane, że o zapachu kokosa. No, ciężko mi stwierdzić, czy to rzeczywiście był kokos, natomiast pachniał całkiem nieźle. Świetnie nada się na podróże. Ten słoiczek tutaj jest szczelny, nic się nie wylewa, nic tutaj nie cieknie. Także bardzo fajny i one są dostępne w naturach. Następną rzeczą będzie szampon z Green Pharmacy i to jest szampon nagietek lekarski. W poprzednich ulubieńcach był szampon z, wydaje mi się, że z pokrzywą.
Nie w ulubieńcach, tylko w projekcie Denko. I ten szampon akurat jest do włosów normalnych i przetłuszczających się. I tutaj jest bez barwników, SLS-ów i SLS-ów i bez parabenów. Całkiem niezły jest ten szampon i w ogóle tamten z pokrzywą też był całkiem fajny, ale trochę plątał włosy. Włosy nie były po tym szamponie takie lśniące i gładkie, tylko lekko chropowate, co mi nie bardzo przypadło do gustu. No ale dużym, dużym plusem jest to, że właśnie jest bez tych wszystkich niepotrzebnych dodatków. Nie przedłużył jakoś świeżości moich włosów, całkiem nieźle je mył, ale pewnie nie kupię go jeszcze raz. No dlatego, że teraz mam lepszy, z którego jestem bardziej zadowolona. Teraz wyciągnął mi się żel micelarny z bebeauty. To jest seria dostępna w Biedronce. I tutaj jest napisane, że to jest żel micelarny do mycia i demakijażu. Skóra sucha i wrażliwa, zero alergenów i sztucznych barwników. I to jest kompletny bubel u mnie, ten żel w ogóle się nie sprawdził, brzydko pachnie, znaczy tak nie mocno, ale nieprzyjemnie po prostu. I na twarzy nie zmywał makijażu, tylko rozmazywał, robiło się na twarzy takie błoto. Podobny efekt pamiętam przy zmywaniu makijażu dał płyn micelarny AA z tej naturalnej serii i to jest właśnie bardzo, bardzo podobny efekt. Tutaj nie zmytego, tylko właśnie takiego rozciapanego na twarzy makijażu. I my zużyliśmy ten żel po prostu do rąk, przelałam go do dozownika w łazience i w kuchni i tak zużyliśmy ten żel. No i pewnie go nie kupię, on był tani, ale nie robił zupełnie nic, no więc totalny bubel. Tutaj mam przecięte opakowanie od kremu z Biodermy. To jest krem Sensibio AR do cery naczynkowej. Bardzo fajny produkt, tutaj jest 40 ml i był naprawdę bardzo wydajny. Co prawda ja go stosowałam z żelem hialuronowym, co zwiększyło jego wydajność, ale naprawdę bardzo fajny krem. I mówiłam Wam o nim więcej w którymś z moich poprzednich filmów, więc link będzie na dole. Kolejną rzeczą jest maska do włosów René Furterer Paris. To jest maska Karité i to było w jedynym moim <laughs> glossy boxie. Maska była naprawdę super, po prostu była rewelacyjna. Po kilku minutach Włosy były naprawdę lśniące, gładkie, świetnie się rozczesywały, nie obciążała włosów. Tutaj było 30 ml i była naprawdę bardzo wydajna. Mi się wydawało, że muszę jej na włosy nałożyć naprawdę dużo. Starczyła na kilkanaście razy na moją długość włosów. Nakładana tak mniej więcej od tego poziomu. No i pewnie jeśli nadarzy się okazja, to kupię pełnowymiarowe opakowanie. Tutaj mam olejek z Isany pod prysznic. I powiem Wam, że te olejki są bardzo fajne, czy ten, czy ten z Nivea, są bardzo fajne, jeśli chodzi o to, że rzeczywiście ta skóra nie jest taka ściągnięta i nie jest wysuszona po kąpieli. Natomiast ja mam wrażenie, że takim olejkiem nie mogę się dobrze umyć po prostu. Nie wiem, czy to przez to, że on się nie pieni tak bardzo i nie wiem, o co to chodzi, ale dla mnie po prostu po jego użyciu mam wrażenie, że powinnam się umyć jeszcze dodatkowo żelem albo na odwrót, najpierw umyć się takim normalnym żelem pod prysznic, a potem użyć tego olejku. I właśnie nie czuję takiej świeżości i czystości po jego użyciu. W dodatku był dosyć niewydajny, pewnie dlatego, że po prostu się nie pieni. Aha, no i można go kupić w Rossmannie za naprawdę niedużo, bo chyba on kosztuje 3 czy 4 zł i wiem, że te olejki największą furorę robią latem, kiedy potrzebujemy dodatkowego nawilżenia, ale ja go używałam jesienią i szczerze mówiąc, tym bardziej nie wyobrażam sobie używania go latem podczas upałów, biorąc pod uwagę to, że właśnie nie zostawia takiej świeżości i czystości. Następną rzeczą jest ziaja kokosowa, mleczko pod prysznic, terapia skóry i zmysłów. I ja z tego żelu byłam bardzo zadowolona do zużycia mniej więcej tyle, bo był bardzo fajny i miałam wrażenie, że nie wysusza skóry, że pozostawia ją gładką, czystą, napiętą, ale nie wysuszoną. Natomiast po zużyciu go trochę więcej okazało się, że okropnie przy dłuższym stosowaniu wysusza skórę i to tak, że potem ciężko jest ją doprowadzić do poprzedniego stanu. No po prostu dramat. I mimo że pachnie przepięknie, cała łazienka podczas kąpieli właśnie ma taki kokosowo-mleczny zapach, no to niestety bubel kolejny.
Teraz przyszła kolej na suchy szampon z Isany i to jest zdecydowany mój ulubieniec. Świetnie sprawdza się przy odświeżaniu fryzury. U mnie nie zostawia żadnych białych śladów, wrażenia siwych włosów. Wszystko można wytrzepać z palcami z włosów, ewentualnie można sobie pomóc suszarką, natomiast ja tego nie robię, bo nie jest w moim przypadku to w ogóle potrzebne. I wydaje mi się, że był dosyć wydajny. Ja go używałam dosyć, dosyć intensywnie do właśnie odświeżenia swojej fryzury. Świetnie nada się też, jeśli chcemy przyzwyczaić nasze włosy, skórę naszej głowy do rzadszego mycia. Ja myję włosy co drugi dzień. Jeżeli nie wychodzę z domu, to po prostu tego trzeciego dnia nadal ich nie myję, właśnie chcąc je przyzwyczaić do tego, żeby myć je rzadziej. Natomiast jeśli muszę wyjść z domu, to po prostu używam tego szamponu i naprawdę świetnie się sprawdza. Włosy wyglądają na świeższe, bo może to nie jest taka świeżość jak po normalnym myciu, ale na pewno są świeższe i po prostu nie są tłuste. Aha, i znowu zapomniałam, rzeczy z Isany możemy kupić w Rossmannie i ten szampon kosztuje około 10 zł. Tutaj mam jeszcze żel Pure Camille z Yves Rocher i jest to żel do mycia twarzy, delikatny żel wzbogacony o wyciąg z rumianku. Dokładnie oczyszcza skórę, eliminując zanieczyszczenia i ślady makijażu, odpowiedni dla każdego rodzaju skóry, do codziennego stosowania. I to jest kolejny mój ulubieniec, mówiłam Wam o nim w tagu rzeczy, które kupię ponownie. I tak jak mówiłam, kupiłam, mam dwie kolejne butelki, czekają w szafce. Jedna już jest w użyciu. Załapałam się na promocję 2 za 1, także byłam przeszczęśliwa. I on kosztuje około 20 zł właśnie w Yves Rocher. Można go też zamówić na ich stronie internetowej. I powiem Wam, że wydaje mi się, że jest dosyć wydajny. My używaliśmy go oboje rano i wieczorem przez około 1,5 miesiąca, a tutaj jest 200 ml. I przyszła kolej na ostatnie dwie rzeczy, to są rzeczy z kolorówki. Pierwszą jest elf. Eyelid Primer i to jest baza pod cienie w kolorze Sheer. I kolejne opakowanie czeka już na mnie na poczcie, więc zaraz idę ją odebrać. I tutaj ona jest z takim aplikatorem. Jest naprawdę bardzo, bardzo wydajna, ponieważ to opakowanie starczyło mi na trochę ponad 1,5 roku. Co prawda tutaj jest napisane Chyba 12 miesięcy, takimi małymi literkami, cyferkami, że prawie nic nie widać. Natomiast nie zmieniła swojej konsystencji ani zapachu. Działanie też miała przez cały ten czas takie samo. Dodatkowo kosztuje około 6 zł, chyba razem z przesyłką około 10 zł na Allegro i naprawdę świetny, świetny produkt. I ostatnią rzeczą jest zielona maskara z Wibo Growing Lashes z silikonową szczoteczką, z takimi malusieńkimi włoskami, tutaj ząbkami. Bardzo fajna maskara, tania, kosztuje około 10 zł. Bywają na nią promocje i wtedy kosztuje 7. Pięknie rozdziela rzęsy, podkreśla je, pogrubia, wydłuża, także czego chcieć więcej. Jedyny jej minus to to, że czasami osypuje się po paru godzinach, ale to nie tak, że od razu, tylko po 5-6 godzinach osypuje się tutaj delikatnie na policzki. Ale teraz mam jej lepszy zamiennik z Lovely, tusz nazywa się Pump Up. Jego działanie mogliście zobaczyć w moim poprzednim filmie z podkładem High Definition i z moim dziennym makijażem. On działa mniej więcej tak samo, ma trochę inną szczoteczkę, ale nie osypuje się przez cały dzień. I to już wszystko, w koszyku już nic nie ma. To są wszystkie produkty, które zużyłam od poprzedniego filmu z projektem Denko. Jak słyszeli, widzieliście, część z nich to są ulubieńcy, część z nich to są buble. Niektóre już mam w swojej szafce z powrotem, innych nigdy już więcej nie kupię. I stwierdzam, że projekt Denko to naprawdę fajna sprawa. Oprócz tego, że jest przyjemność z wyrzucenia tych wszystkich opakowań, no to mogę Wam po prostu powiedzieć już po zużytym całym opakowaniu, po dość sporych testach, czy dany produkt jest godny uwagi, czy nie. Pozdrawiam Was, do zobaczenia następnym razem. Przypominam, że kciuki, komentarze, subskrypcje i lajki na Facebooku są bardzo mile widziane. Pozdrawiam Was, pa pa! <clears throat> Witajcie. Pierwszą jest Elf Eyelid Again.